Jak uniknąć greenwashingu w raportowaniu E S G? Przede wszystkim powinniśmy stosować międzynarodowe standardy, takie jak G R I, aby uzyskać jak najlepsze benchmarki, a także transparentność. E, audyty powinny być również powierzane stronom trzecim, tak żebyśmy byli transparentni i dostrzegali rzeczy, których wewnętrzni audytorzy być może pomijają. To, co jest również istotne, to przejrzysta i jasna komunikacja, unikanie trudnych, skomplikowanych sformułowań, nowomowy. Dzięki temu wszyscy mają jasność, co chcemy osiągnąć i w jaki sposób, e, zamierzamy do tego dojść. Edukacja pracowników i komunikacja do wewnątrz firmy jest równie istotna jak ta na zewnątrz firmy. Dlatego też każda osoba w naszej organizacji powinna być świadoma naszych celów, tego, w jaki sposób raportujemy i dlaczego. Nie należy zapominać o tym, aby skupić się na tych celach, które są istotne dla naszej organizacji. Celów możemy wybierać bardzo wiele, ale tylko te istotne dla nas biznesowo będą naprawdę miały istotne znaczenie w naszej strategii, tak jak wszystkie inne elementy związane z naszym biznesem. Nie powinniśmy również zapominać o tym, żeby nie bać się komunikować porażek. Dzięki temu wszyscy możemy uczyć się wspólnie na błędach i po prostu szybciej osiągać efekty, a także uczyć od siebie nawzajem. Pomaga to też budować zaufanie i transparentność naszej komunikacji.